Napięcie jednak rosło. Musiało.
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć.
W końcu wybuchnął.
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów.
Jan Kreczman, rencista z Torunia. Od kilku miesięcy postać kultowa. Sławę zawdzięcza ulicy i internetowi.
Mam swoje motto. Wiem co mówię, mówię co wiem. Dużo wiem, więc dużo mówię.
Trafił w sedno, wykrzyczał co go boli i niemal z dnia na dzień stał się idolem.
I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił, połowę policji i tu straż miejską.
A to już dowód nagłej popularności.
I tak powiem.
Założona przez fanów strona i setki wielbicieli. Cygan jest sławny, nie tylko w miejscach, w których sam bywa.
Wejście na stronę mieliśmy z, z całej Europy, a z takich bardziej egzotycznych miejsc z Turkmenistanu, z Kostaryki.
Oszałamiającą karierę robią także koszulki z jego podobizną.
Co? Dobra, teraz pierdoli mi jak wywiad udzielam. <laughs> No i co dalej powiem? Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie?
Jako bezrobotny ma dużo wolnego czasu i własne przemyślenia.
Ci decydenci polscy nie są mądrzy, a głupio mądrzy, no to mnie to przeraża i jakby obraża.
Cygan wzywa więc do rewolucji i ustanowienia króla.
Z tym narodem ciężko cokolwiek zrobić.
Prowadzi nawet własne studia nad uzdrowieniem kraju. Żyje jednak dzięki zdobytej sławie i darmowym zupom.
Cygan jest bardzo kulturalnym człowiekiem.
Zdaniem socjologów idealnie trafił w swój czas.
Za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty.
Jest zapotrzebowanie na każdą osobę, która za nas wyrazi nasze niezadowolenie.
Polak chyba tak jak Rusek lubi się bawić, pić, a do pracy ma takie stosunki trochę miłosne. Trzy złote na godzinę, to jest śmiech też na sali. A to kur... dykty ciężkie, kur... obijają no i...
Bo Cygan żyje tak jak mówi. Jarosław Kostkowski, Fakty.
I jeszcze informacja dla fanów programu Teraz My. Dziś o dwudziestej drugiej trzydzieści polityczna mieszanka.